Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Naszym gościem Andrzej Gmitruk, witam panie trenerze.
Miło serdecznie witam również.
Panie trenerze, jak pan ocenia zbliżającą się walkę Klitschko versus David Haye? Władimir młodszy, dwa pasy mistrza świata, David Haye, tytuł mistrza świata Federacji W B A, no dawno niewidziana w wadze ciężkiej unifikacja.
No, ciekawe rzeczywiście wydarzenie, nie ciekawe, a wręcz ekscytujące. Poza tym napięcie przed tą walką, to napięcie medialne bardzo rośnie. Obserwuję wypowiedzi jednego i drugiego championa w trakcie konferencji prasowych organizowanych już kilka razy. Myślę, że to jest zapowiedź tych wielkich emocji w Hamburgu drugiego, drugiego lipca. Walka na pewno zelektryzuje nie tylko świat, który jest zainteresowany boksem, ale świat sportowy, bo jest to taka konfrontacja dwóch bardzo różnych charakterów, osobowości. To jest rzecz, poza tym, kto z nich wygra od strony sportowej, dosyć ciekawa. Kto wytrzyma to napięcie emocjonalne, a ono rośnie, rośnie i to, ja myślę, że to ze strony Haye'a jest trochę taka psychologiczna wojna i ten na ogół bardzo spokojny i kontrolujący swoje wypowiedzi Władimir Klitschko również myślę, że już w ostatnim okresie szuka różnych usprawiedliwień, nie wytrzymuje ciśnienia. Ciekawy jestem, jak będzie w ringu.
A komu, komu trener będzie kibicował? Lepiej dla wagi ciężkiej, żeby wygrał trochę mniejszy David Haye, trochę lżejszy David Haye, czy, czy żebyśmy zobaczyli ponowne, nie wiem, dwanaście rund w wykonaniu Władimira Kliczki, lewy, lewy, prawy, poprawka i, i być może knockout pod koniec, pod koniec walki.
To rzeczywiście sytuacja, obozy są, powiedziałbym, zainteresowanie kibiców i nie tylko, chyba ludzi biznesu, stacji telewizyjnych idzie w dwóch kierunkach. Jedni są za tym, aby, aby, aby wreszcie przełamać hegemonię dwóch braci, bo zmieni to oczywiście e, całą sytuację w kategorii ciężkiej. Z punktu widzenia nawet biznesowego podziału pieniędzy, bo to jest biznes, e, praw telewizyjnych i tak dalej. Zaraz wrócę do sytuacji grupy Sauerland Event, jeśli chodzi o kategorię cruiserweight, bo, bo to jest też taka ciekawostka, która powstała czy zrodziła się w ostatnich miesiącach. Druga grupa z kolei jest zainteresowana tym, aby ta hegemonia dalej, dalej trwała. No, przede wszystkim tych ludzi, którzy od strony biznesowej z Kliczkami są związani, bo poza sympatią są to olbrzymie pieniądze. Myślę, że to jest rzecz podstawowa, więc zobaczymy, jak to się rozwiąże. Natomiast jeśli byśmy założyli, że, wy, że wygrywa ta pierwsza grupa zainteresowana porażką Władimira Kliczki, to zadajmy sobie pytanie, kto poza Haye'em, Tomaszem Adamkiem wypełni tą lukę emocjonalną w kategorii ciężkiej? Bo ja w Stanach Zjednoczonych tych zawodników za wielu nie widzę. Tyson nam się już zestarzał. Hmm. Lennox Lewis zakończył karierę. Holyfield już zbliża się do sześćdziesiątki, tak jak ja. Mam <laughs> czternastego lipca urodziny. Więc myślę, że Że to są, gdybyśmy mieli tutaj grupę zawodników, którzy wniosą ten ładunek duży emocjonalny do kategorii ciężkiej, to można by powiedzieć, że ta grupa zwolenników ma rację. Ale naprawdę nie widać tutaj wielkich tuzów, nie widać wielkich indywidualności, tak jak były w latach poprzednich, więc myślę, że te oczekiwania nie mają racji w tym, co się w ringu będzie przez najbliższe lata w kategorii ciężkiej działo.
Mów, trener wspomniał trochę o Tomaszu Adamku. Jerzy Kulej zasugerował, że lepiej dla boksu, żeby wygrał David Haye, bo e, odpowiedź na pytanie, czy Adamek ma szansę z Witalijem Kliczko, pojawi się już tak pośrednio po tej walce, bo oni są podobnie warunkami fizycznymi. No tutaj Tomek trochę inna technika, trochę inna, in, inny boks prezentuje niż David Haye. Ale jak trener myśli, czy porażka Davida Haye to będzie oznaka tego, że Witalij Kliczko versus Tomasz Adamek, to Tomasz Adamek na straconej pozycji?
Nie, ja myślę, że nie. Absolutnie bym tutaj Tomka Adamka nie, nigdy nie stawiał na straconej pozycji. Nie dlatego, że spędziliśmy dziesięć lat, mamy za sobą dziesięć lat wspólnej pracy. Po prostu Adamek jest zawodnikiem wszechstronnym, jest zawodnikiem bardzo myślącym, analitycznym, potrafi dużo, styl ma bardzo taki, powiedzmy, który ja uważam, że za, za, zarówno jednemu, jak i drugiemu z braci nie będzie zbyt, zbyt pasował. Poza tym, no umówmy się, że mm, klasa Tomasza Adamka, tych ostatnich przeciwników, y, powiedzmy obydwu dżentelmenów, jest y, znacznie wyższa. Moim, tak jest moja, jeśli chodzi o motorykę, o sposób rozwiązywania i reakcji na, na to, co się w ringu dzieje. Bo poznałem trochę ten rynek amerykański, obserwuję walki tej kategorii ciężkiej. Jest bardzo dużo, bardzo dobry program promocyjny, natomiast jeśli chodzi o umiejętności, nie są one aż, aż tak imponujące przy tych wielu zawodników w kategorii ciężkiej. No, myślę o Stanach Zjednoczonych. Więc, więc to jest jedna rzecz. Natomiast wróciłbym jeszcze tutaj do, do tego, co powiedziałem wcześniej, o tej zgromadzeniu w jednej grupie promocyjnej tych najlepszych cruiserów. Był pomysł na, na Super Six, Super Four. A myślę, że to w jakiś sposób spowodowało, chociażby Super Six Abraham, pokazało, że pewne modulacje czy pewne tworzone systemy czasami nie do końca się sprawdzają. Że lepiej jest, jak ci najlepsi są trochę rozproszeni, więc to jest to, jest to samo, co, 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 co u nas w Polsce. Kiedyś była propozycja, żeby zrobić jedną grupę i, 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 i po prostu wielki, tak jak mniej więcej symbol Pałacu Kultury, bardzo duży, ze wszystkich stron go będzie widać, ale nie do końca to jest racjonalne, uważam, nie do końca się to sprawdza, jeśli chodzi o zainteresowanie kibiców, zainteresowanie mediów i tak dalej. I myślę, że grupa niemiecka chyba dzisiaj, poza doskonałym kontraktem, który ma, więc oni nie muszą się martwić o tą stronę finansową, ma, takie, ma taką sytuację.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.